Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay. Zobaczymy, co tu dzisiaj ciekawego. I są takie fajne sweterki po pięćdziesiąt złotych do rozmiaru, <coughs> przepraszam, X L. E, bardzo fajny kolor, taki bordo. Tutaj mamy jeszcze biel i różowy. Kolejne swetry, słuchajcie, tutaj mamy z takim, no powiedziałabym, półgolfem w paski brązowe. Tutaj mamy największy rozmiar X L. Cena produktu to siedemdziesiąt złotych. W tle może być słychać zmywarkę, słuchajcie, bo dzisiaj nadaję z kuchni i właśnie włączyłam. Tutaj też fajny sweter, ten mi się podoba bardzo, w kolorze beżowym z paskami czarnymi. I to wydaje mi się będzie to samo, czyli siedemdziesiąt złotych kosztuje. Tutaj trochę gadżetów halloweenowych, ale ja tutaj jeszcze zajmę się tym płaszczem. Płaszcz w kolorze też najmodniejszym, czyli ten kolor bordo. Tutaj mamy taki paseczek. Dołączone są guziki przy mankietach i do zapinania. sto czterdzieści złotych cena płaszcza. dwa X L to jest największy rozmiar. No i tutaj jeszcze zobaczymy. Bardzo fajne body znalazłam. Zobaczcie, już takie e, chyba pod Andrzejki tutaj z takim e, wycięciem e, w kształcie litery V. X L tutaj największa i tutaj mamy w kolorze srebra e, ten dekolt ozdobiony, czterdzieści złotych cena tego body. E, tutaj jeszcze znalazłam taką bluzkę, też bardzo fajna, właśnie na jakąś zabawę. Andrzejki, taka mieniąca się. Ona ma krótki rękaw, ale taki dłuższy, nie jest to bardzo krótki rękaw. Fajna też ta bluzeczka, właśnie do jakiejś spódniczki, czy do spodni, bardzo będzie fajnie wyglądała. Taka koszulka kosztuje do dwa X L trzydzieści złotych, więc bardzo fajna cena. Kożuszki wiszą, słuchajcie, jeszcze, jeszcze jak miałybyście chęć, to zachęcam, bo są naprawdę bardzo ładne. Tutaj sweterek, zobaczcie, też znalazłam taki z krótkim rękawem, ażurkowy, fajnie tutaj zrobiony, takie rękawy bufkowe. Ten wzór mamy tylko tak od góry. Bardzo ładnie też wyglądają te sweterki, kosztują czterdzieści sześć złotych i jeżeli chodzi o największy rozmiar, to X L. No i tutaj do tego na przykład możemy sobie dobrać spodnie. Spodnie w kolorze takim grafitowym, fajnie tutaj ozdobione po jednej i po drugiej stronie tymi kamyczkami. Tak się prezentują spodnie z tyłu. Ja Was dzisiaj bardzo przepraszam za jakość, siedemdziesiąt złotych cena spodni nagrania, ponieważ e, i tutaj czterdzieści dwa największy. Bardzo tutaj <laughs> świeci słońce. Nagrywałam chyba wczoraj. Wczoraj. No tak świeci słońce, no bardzo się cieszę, że świeci, tylko troszkę po prostu Wam prześwietla. I jeszcze jeden fajny sweter, no ten jest ekstra, szkoda, że nie jest taki milszy w dotyku, czterdzieści sześć złotych.
E, też krótki rękaw i tutaj zobaczcie X L K, największy rozmiar. Naprawdę fajne, e, rzeczy. Bardzo mi się dzisiaj podobają te sweterki, właśnie szczególnie z krótkim rękawem. Zobaczcie jeszcze bordo, e, króluje. E, I to mamy dużo tych rzeczy. Marynarka, tutaj golfiki, jeżeli ktoś gustuje w golfach, czterdzieści złotych taki golfik w kolorze brązowym. Tutaj spódnica, słuchajcie, jeansowa na wyprzedaży, jak się okazało, za trzydzieści cztery złote możecie mieć taką fajną spódniczkę jeansową, tak się ona prezentuje, bardzo fajna, na przykład właśnie do jakiegoś sweterka, do golfiku. Na pewno Wam się przyda, bo jeans zawsze na czasie. A cena jest teraz bardzo dobra. Ta bluza też fajna, bordowa, ale tu jeszcze idę, słuchajcie, w klimat Andrzejek. Bardzo fajna też mm, body kolejne. Zobaczcie, tutaj z takim drapowanym dekoltem na długi rękaw. Także też fajna propozycja. Trochę widzę, tych rzeczy się teraz pojawiło. czterdzieści złotych kosztuje X L, to będzie największy rozmiar, jeżeli chodzi o to body. Tutaj buty takie materiałowe na dość wysokim obcasie. Tutaj mamy rozmiary w Sinsayu trzydzieści sześć do czterdzieści jeden i cena butów to sto złotych. I kochani, jeszcze pokażę Wam tą marynarkę w kolorze bordo. Może ktoś pracuje w biurze, potrzebuje na przykład takiej marynarki. To już Wam pokazuję tutaj cenę. Mamy osiemdziesiąt złotych i te marynarki są do rozmiaru dwa X L. Tutaj też fajna taka bluza sportowa z napisami. Bardzo fajnie się też prezentuje. Tutaj kaptura nie ma. Mamy fajny dekolt, super zrobiona. I tutaj jest też dwa X L. No dzisiaj niesamowicie mi tu prześwietla, pięćdziesiąt złotych. Znajdujemy się praktycznie, wiecie, przy oknie i, i wszystko to po prostu słoneczko oświetla. Słuchajcie, tutaj kolejne sweterki też mi się bardzo podobają. Nie wiem w zasadzie jaki to kolor, bo tak tutaj nadaje to słoneczko. Chyba taki jasny fiolet, siedemdziesiąt złotych. X L tutaj największy rozmiar, tak mi to przynajmniej wygląda. Macie jeszcze je w kolorze różowym i one są fajne, przyjemne w dotyku. Tutaj sweter z pieskiem, z taką kokardą, też fajny półgolf w kolorze ekri i tutaj cena produktu to sześćdziesiąt złotych i X L K, tutaj największy rozmiar. Kolejne piękne półgolfy, czyli taki szary z białymi gwiazdkami, no mój klimat, ja uwielbiam właśnie gwiazdki, kropki. Ten mi się bardzo podoba i zobaczymy sobie cenę produktu.
Do jakichś jeansów, wiecie, na co dzień można śmigać, X L K, no i produkt bezcenny. Dobra, znajdziemy zaraz metkę. E, oczywiście, kochani, bardzo bym prosiła o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. sześćdziesiąt złotych kosztuje sweterek. E, może to być nawet chociażby serduszko lub jakaś buźka. E, czterdzieści złotych kolejna propozycja do X L-ki, taki pod szyjkę. E, sweterek w paski, tutaj typowo już świąteczny, też czerwono-biały sweter i cena pięćdziesiąt złotych. I tutaj, jeżeli chodzi o rozmiar, to tutaj X L tym razem największe. E, możecie również, kochani, podbijać mój film. Teraz jest taka nowa możliwość na YouTubie. Naprawdę jak zasubskry-, zasubskrybujecie i ujawnicie się w komentarzu, to naprawdę będzie dla mnie super, e, podziękowanie za to właśnie, że nagrywam dla Was te treści. E, ten mi się też bardzo podoba sweterek, on jest w cenie pięćdziesiąt złotych i tutaj macie do X L-ki. Także dzisiaj przegląd, słuchajcie, sweterków, no i lecimy dalej. Mm, co, y, słuchajcie, im dalej w las, że tak powiem, tym piękniejsze. Ten też jest super. E, X L-ka, mm, siedemdziesiąt złotych z takimi właśnie kwiatkami, e, zrobionymi z białej nitki. Jeszcze tutaj chyba jakieś są inne, zaraz wyłowimy. O, zobaczcie, tutaj mamy takiego kwiatka, natomiast, y, no, nitka już jest szara. No i taki, wiecie, mniej rzucający się w oczy. E, też fajny i powiem Wam, że w dotyku są miłe te swetry, także jak najbardziej do chodzenia. X L K i tutaj mamy sześćdziesiąt złotych. E, ten mi się chyba dzisiaj najmniej podoba, ale oczywiście każdy ma inny gust. E, siedemdziesiąt złotych. Ja po prostu pokazuję asortyment, więc tutaj go też nie omijam. Do X L-ki ten różowy, ale tutaj z tych, e, szarości jeszcze widzę, że są te właśnie, mm, z taką niteczką, e, świecącą się. Zobaczcie, no ten akurat już mi się najmniej podoba z tych wszystkich szarych, ale tak jak mówię, no X L K największa sześćdziesiąt złotych. Ja pokazuję po prostu to, co jest, mm, a, e, decyzja, wiecie, to co decyzja o zakupie, no to już należy do Was. E, są też sweterki cienkie, jeżeli nie lubicie takich grubszych, nawet są, słuchajcie, e, z dekoltem, e, w literkę V i tutaj macie zielony, nie, śmietankowy i beżowy. E, ja osobiście no, nie lubię takich grubszych swetrów, nie wiem jak te w szare, bo musiała zmierzyć, czy by mi spasowały, czy nie. E, te są bardzo fajne, czterdzieści złotych cena, X L to tutaj największy rozmiar. Do wszystkiego, tak samo do jeansów, do spodni, do spódnic. Tutaj jeszcze jakaś panterka sobie wisi, śmietankowy, różowy. Są, słuchajcie, też sweterki cienkie, te zapinane na guziczki.
Oczywiście y, cieńsze i troszkę grubsze. E, tutaj ten pierwszy sweterek zielony kojarzy mi się, że Wam pokazywałam ostatnio na filmiku. Kto jeszcze nie widział filmika z Sinsaya, serdecznie na niego zapraszam. Są też sweterki, zobaczcie, z grubego prążka, w cenie trzydzieści złotych. Mamy w kolorze takim karmelowym, brązowym i w kolorze czarnym. Ja nie wiem, czy jeszcze szary tam gdzieś nie wisi z tyłu. Zaraz zobaczymy, czy się uda zajrzeć. Chyba, chyba szary też jest. E, no i jeszcze mnie przyciągnęła tutaj bluza. Bluza mega szara i różowy napis. No super to wygląda. E, bluza e, z kapturem. I mamy tutaj cenę. Możemy sobie oczywiście łączyć z jakimiś dresami, jakie tam chcemy. czterdzieści sześć złotych ta bluza i e, największy rozmiar to będzie dwa iks el, jeżeli chodzi o tą bluzę. Naprawdę jest kapitalna. I kochani, chyba na dzisiaj wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.